Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. I dzisiaj pokażemy Wam, że seniorzy również potrafią zrobić lifehack z TikToka.
A będzie to lampa lawowa. I do tego celu wcześniej już wymieszaliśmy sobie barwnik. To jest właśnie barwnik, który wymieszaliśmy i Zenek wybrał sobie dzisiaj kolor zielony.
No wybrałem sobie, no taki mi dałeś.
No jakoś się tam wyjdzie fajnie, na pewno.
No nie jest zły, ale okej.
Możemy się zamienić, jak chcesz.
Nie, może być.
Dobra. No i mamy też pojemnik.
Tak,
I to będzie nasza lampa właśnie.
nowe pojemniki, proszę bardzo.
Tak. Do tego jeszcze będziemy potrzebować oleju, który wlejemy jako pierwszy do pojemnika.
Zlewamy olej. Tak.
Ja tu jeszcze walczę z tym olejem.
No chyba tyle wystarczy.
Tak gdzieś do 3/4, nie?
No.
Tak jest. No gdzieś właśnie
No i dobra.
troszeczkę wody.
O, widzisz, już się coś fajnego dzieje.
Aha, jakieś efekty widać, bańki się robią wodne.
No. To się już robi ciekawe, nie?
Aha.
Proszę bardzo. No ciekawie to wygląda.
Tak jest. I teraz barwnik.
Tak.
Strzykawka jednorazowa. I dajemy.
Strzykawka.
Nabieramy barwnika strzykawką.
No jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać.
Ty. I całość od razu albo jak?
Wiesz co, nie, może tak po troszkę będziemy.
Mhm.
Zobaczymy.
O! Patrz, jak pięknie.
O, proszę bardzo. To ciekawe jest.
Jak pięknie.
No, u ciebie też to ładnie wygląda.
No i zielony wcale nie jest taki zły.
No nie, nie, może być.
Proszę bardzo. Strzykawka i barwnik.
Nie wiem, czy jeszcze troszkę, czy to wystarczy. Co myślisz?
No możemy tak, żeby się pokryło na dole.
No to jeszcze trochę, nie?
No to dodamy jeszcze trochę, nie?
Tak jest.
A.
No już samo to wygląda ciekawie.
Tak, to już jest ciekawy efekt. Ładnie to wygląda.
No wystarczy, mi się wydaje.
Myślisz?
Tak, powinno być... No zakryło wszystko, nie?
Fajnie.
Okej.
Tak jest. I teraz tabletki musujące.
Tak, teraz potrzebujemy tabletki musujące. Ile dajemy? Ty możesz wszystko wrzucić.
<laughs> No nie, no coś ty.
Nie? No to zacznijmy od jednej.
Od jednej.
No, zobaczymy, co się dzieje.
No to... Tak. Na razie się nic nie dzieje.
A o, proszę.
O.
No coraz to lepiej, ty. Ale twoje jakoś lepiej daje kolory, nie?
Słuchaj.
Tak mi się...
Nie no.
Ale to jest ciekawe.
Za dużo dałeś? Czekaj, ja jeszcze dam jedną. Ile dałeś?
Jedną tylko. To może jeszcze jedną.
Okej.
Zobaczymy. No, fajnie to wygląda. Super.
To już jest to, ludzie, naprawdę.
O, musuje, proszę bardzo, jak jakiś mały wulkan.
Pięknie. A ja jeszcze jedną.
Jeszcze jedną dajesz?
Mhm.
No ja nie wiem, czy jeszcze jedną dać. No może spróbuję.
Czekaj, bo mi się chyba jakaś piana za dużo piany za dużo chyba.
Chyba za dużo. Chyba za dużo.
Ale ładny efekt.
<laughs> Ale wygląda ciekawie, nie?
Super to wygląda, no.
No twoja coś jest ciekawsza.
Wow.
Zobacz. Dłużej się trzymie, nie?
Tak, no cały efekt będzie gdzieś na 2-3 minuty.
Ładnie to wygląda. Ciekawa.
Jest tego efektu, ale przepięknie.
No, wydaje mi się, że dłużej chyba nie.
Pięknie. O, teraz się takie małe bańki robią. Zobacz, zobacz, zobacz.
Tak, super, fajnie.
Masz za dużo piany. Nie, nie, nie.
Chyba za dużo.
Nie wrzuciłeś za dużo tych tabletek musujących.
No może przesadziłem, nie?
No i fajnie to wyszło.
No super.
Mi się moja bardziej podobała. A jestem ciekaw, <laughs> która wam się bardziej podobała, najbardziej podobała i napiszcie o tym w komentarzach.
No pewnie. Moja.
Ta jest fajniejsza.
Więc dziękujemy za oglądanie i do następnego odcinka.